Witam wszystkich serdecznie, a dzisiaj sprawdzimy sobie, czy okulary Meta Quest trzy to cały czas w roku dwa tysiące dwudziestym piątym roku okulary warte zakupu? Jeśli chcecie dowiedzieć, koniecznie dajcie film do końca. Na pewno odpowiemy sobie na to pytanie. Zostawcie łapeczkę w górę i zasubskrybujcie kanał, jak Wam się film spodoba. Także bez przedłużania zabieramy się już do tematu filmu. Meta Quest trzy to okulary z dobrym procesorem Snapdragon X R dwa generacji drugiej i ogromną biblioteką gier, ale czy cały czas są opłacalne do kupienia w dwa tysiące dwudziestym piątym roku? Najpierw omówimy sobie wykonanie tych okularów, które moim zdaniem jest dosyć dobre. Dużo osób skarży się na te paski, które zakłada się na głowę, że są niewygodne. Moim zdaniem nie jest to ogromny problem, a komuś są niewygodne, to można zakupić yy, jakieś ulepszenie do tych pasków, albo w ogóle zmienić to. Czy moim zdaniem trzeba od razu się w to zaopatrzać? Nie. Ale jeśli komuś niewygodne, więc naprawdę umili to rozgrywkę. Meta Quest trzy ma ekran rozdzielczości dwa tysiące sześćdziesiąt cztery na dwa tysiące dwieście osiem pikseli na oko, co łącznie daje ponad cztery tysiące pikseli szerokości, czyli ostrzejszy obraz niż Full H D, co jest naprawdę dobrym wynikiem i jest lepsze od swojego starszego brata Meta Quest dwa. Meta Quest trzy posiada osiem gigabajtów ramu, co jest w miarę dobrym wynikiem, ale nie samymi plusami człowiek żyje. Bateria starcza na tylko dwie godziny, co naprawdę znacząco utrudnia dłuższe rozgrywki. Chyba że ktoś gra w takie sesje, powie-, powiedzmy piętnastominutowe, no to wtedy bym rozważył zakup Meta Quest trzy S, ale porównanie tych okularów zobaczycie w innym odcinku. Na papierze wy-, wszystko wygląda świetnie, no to bierz i kupuj, ale cena może delikatnie odstraszać. Cena jest to około dwa tysiące trzysta złotych na oficjalnej stronie Mety, co jest dosyć sporo. Jeśli przekraczają czyjś budżet, no to po prostu moim zdaniem trzeba kupić Meta Quest trzy S, który jest również dobrym sprzętem. Co do kontrolerów, moim zdaniem są one dobrze wykonane, bardzo wygodnie się nimi steruje, mają bardzo dobre śledzenie. Parę razy przeszły już, y, test wytrzymałości, można tutaj zobaczyć, czyli walnąłem oczywiście w kant biurka, jak grałem. No i jak widać, nic mi się nie stało, wszystko jest w porządku. Więc na pewno są dobre kontrolery, lepsze niż Meta Quest trzy S czy Meta Quest dwa. Kolejnym plusem tych okularów jest śledzenie rąk. Czyli na przykład zagramy sobie w Job Simulator, nie sterując padami, a własnymi rękami. To jest naprawdę Genialne. Mega fajnie się to gra. W menu też to bardzo dobrze się sprawdza, czyli pisanie ręką na wirtualnej klawiaturze daje sporo flashlighty. Jest też fajna funkcja w tych okularach, czyli jak stukniemy dwa razy w te okulary, przenosimy się jakby do innego świata, co teraz widzicie na ekranie. Bardzo fajnie to działa. Bardzo moim zdaniem jest to ciekawe, że twórcy o tym pomyśleli. Bardzo fajnie ogólnie się w to używa. Soczewki lepsze od tych z Meta Quest trzy S i Meta Quest dwa, co widać, jest ekran bardzo ostry, bardzo przyjemnie się gra. Jest dużo ostrzej, jest dużo ostrzej niż w innych okularach ze słabszymi soczewkami. Również istnieje regulacja soczewek, co naprawdę jest bardzo wygodne dla osób o różnym rozstawie oczu. Warto też wspomnieć, że Meta Quest trzy jest głównie nastawiony na gaming. Jeśli chce się, powiedzmy, takie okulary bardziej do prac biurowych, pomyślałbym na przykład nad Questem Pro, czy za dużo większą cenę Apple Vision Pro. Podsumowując, są to naprawdę dobre okulary, ale czy na pewno warte zakupu w dwa tysiące dwudziestym piątym? Czy może jest jakiś inny model lepszy? Odpowiedź brzmi, to zależy. Jeśli ktoś jest nastawiony czysto na najbardziej wydajny gaming, z troszeczkę mniejszym komfortem niż Meta Quest trzy, niech wybie- i ma PlayStation, niech wybierze PlayStation V R dwa, które jest, no, wygląda lepiej, ponieważ ma moc PlayStation. Ale nie, PlayStation V R nie ma funkcji takich jak Meta Quest trzy, czyli yy, wykry-, nie wykrywa rąk, nie ma śledzenia yy, rąk, ale za to ma śledzenie oczu, czyli można grać w horrory typu nie mrugnij, a jak mrugniesz, to ci coś na twarz wyskakuje. A jeśli nie grasz długo, a jednak zależy na tych funkcjach, czyli na przykład koloro-, widzisz wszystko kolorowe, tak jak jest na, tak jak jest naprawdę na świecie przez okulary, to wybierz Meta Quest trzy S i nie będziesz musiał tak dużo płacić i nie jesteś nastawiony na długą roz-, no, rozgrywkę. Uwaga, pająk. Chromka, to warto czy nie? Moim zdaniem, jako cena do jakości, są to najlepsze okulary od Mety i ogólnie do gamingu. Pamiętajmy, że również jest Valve Index, który ma dużo mniejszą bibliotekę, bo tylko bibliotekę ze Steama, no ale ceny jego są zdecydowanie większe, a sama rozgrywka nie jest wyda- dużo wydajniejsza. Podsumowując, czy warto? Moim zdaniem skromnym tak. Ale tak jak już mówiłem, to zależy od waszych potrzeb. Także Chromka, dziękuję wam za oglądanie. Cześć.